Cześć, z tej strony Wiesław. Zapraszam Was serdecznie na film o modelu Philips P U S osiemdziesiąt osiem osiemnaście. Jakie technologie w jakości obrazu i dźwięku zawarł producent w tym telewizorze, aby dostarczyć nam niezrównaną rozrywkę? O tym wszystkim dowiecie się w tym filmie. Słuchajcie, jeżeli spodoba Wam się ten film, zdecydowanie zapraszam do subskrypcji tego kanału, a łapka w górę będzie na pewno mile widziana. Model, o którym tutaj mówimy, jest najnowszym przedstawicielem linii Philipsa The One. Technologia, o której będę teraz mówił, jest technologią firmy Philips, stworzoną bardzo wiele lat temu, a mówimy tutaj o systemie Ambilight. Jest to, słuchajcie, system inteligentnych diod, które znajdują się na tyle telewizora. Mamy trzystrefowy system Ambilight w modelu, o którym tutaj mówimy. I są to diody, które odpowiednimi kolorami podświetlają nam ścianę, która jest za telewizorem. Co nam to daje? No po prostu każdy seans przy takim rozwiązaniu jest o wiele bardziej spektakularny, ponieważ kolory, które są wyświetlane na ścianie, podążają tak naprawdę za tym, co się dzieje na ekranie samego telewizora. Oczywiście w samym menu telewizora mamy kilka trybów em, Ambilighta, natomiast możemy sobie w pełni spersonalizować ten system, czyli ustawić sobie swoją kolorystykę, swoje natężenie koloru, czy nawet chociażby kolor ściany. Sercem telewizora P U S osiemdziesiąt osiem osiemnaście jest procesor P pięć Perfect Picture. Co kryje się pod tą skomplikowaną nazwą? Otóż jest to bardzo wysokiej klasy procesor, który przetwarzając sygnały, które podłączamy do telewizora, bierze pod uwagę kilka ważnych parametrów tego obrazu. Mówimy tutaj o kolorze, mówimy tu o kontraście, mówimy tu o ruchu, mówimy tu o ostrości tego obrazu i w końcu o jakości materiału źródłowego. Dodatkowo procesor ten jest w stanie rozpoznawać pewne elementy obrazu, na które patrzymy, jak na przykład naturę, jak na przykład ludzkie twarze, jak ciemne fragmenty obrazu. I teraz wykorzystując w swojej pracy sieci neuronowe, uczenie maszynowe, jest nam w stanie zagwarantować, że niezależnie od tego, jakie jest źródło, jakiej jakości jest źródło obrazu i dźwięku, które podłączamy do telewizora, treść wyświetlana na tym ekranie będzie najwyższej możliwej jakości. Warto również dodać, jeżeli chodzi o jakość obrazu, którą oferuje ten telewizor, że mimo iż nie posiada on pełnego podświetlenia strefowego, to jest w stanie przyciemnić pewne fragmenty obrazu, a inne rozjaśnić. Dzięki temu czernie będą jeszcze bardziej smoliste, natomiast efekty w jasnych fragmentach obrazu również będą bardziej widoczne. Potencjalni nabywcy tego telewizora powinni być również zadowoleni z formatów H D R, które ten telewizor odtwarza, bo mamy tutaj do czynienia z H L G, czyli z H D R-em do telewizji na żywo, mamy tutaj H D R dziesięć, mamy tutaj H D R dziesięć plus oraz najbardziej popularny, e, format od Dolby, czyli Dolby Vision, dodatkowo również Dolby Atmos. Na pewno graczy zainteresuje informacja, że w modelu P U S osiemdziesiąt osiem osiemnaście mamy na wyposażeniu H D M I dwa jeden.
Czyli wszystkie dobre technologie, które niesie to łącze H D M I, takie jak na przykład tryb niskich opóźnień, zmienny klatkaż czy wzmocniony zwrotny kanał audio, są oczywiście na pokładzie i dzięki temu możemy podłączyć konsolę najnowszej generacji i grać w ich najwyższych parametrach, czyli rozgrywka tutaj w cztery K sto dwadzieścia herców, ba, jeszcze dodatkowo w Dolby Vision, to po prostu jest przyjemność. Dodatkowym atutem jest na przykład panel gracza, gdzie mamy bardzo dużo ciekawych informacji, czyli na przykład jaka jest rozdzielczość, jakie mamy klatki na sekundę. Możemy sobie ingerować jakby w jakość tego obrazu, czyli rozjaśnić go wtedy, kiedy potrzebujemy, przyciemnić tam, gdzie jest to koniecznie, podkręcić kolory w pewnych grach i już totalną wisienką na torcie dla graczy jest to, że możemy ustawić sobie celownik na środku ekranu. System, który napędza ten telewizor, to Google T V. Myślę, że tego systemu nikomu nie trzeba przedstawiać i można o nim mówić bardzo długo. Natomiast ja bym się skupił na takich podstawowych kwestiach tego systemu. No przede wszystkim jest to system bardzo łatwy, prosty i intuicyjny. Słuchajcie, jest to system, po którym poruszanie się jest bardzo, ale to bardzo responsywne. Mamy dostęp do naprawdę niezliczonej ilości treści z internetu. Kolejną sprawą jest to, że jeżeli ilość aplikacji w samym telewizorze jest dla Was niewystarczająca, macie dostęp do ponad ośmiu tysięcy aplikacji, które możecie sobie na telewizor zainstalować. Mamy tutaj sto dwudziestohercowy panel, ale dopiero te sto dwadzieścia herców w połączeniu z autorskim upłynniaczem firmy Philips zaoferuje nam idealnie płynną rozgrywkę w grach i bardzo dużą przyjemność w oglądaniu relacji sportowych. Wisienką na torcie, jeżeli chodzi o informacje o telewizorze Philips P U S osiemdziesiąt osiem osiemnaście, jest to, iż otrzymał on nagrodę EISA na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty za najlepszy Family T V, czyli po prostu telewizor rodzinny. Oglądając Ligę Hiszpańską można bardzo łatwo zauważyć, że piłkarze F C Barcelona mają na swoich koszulkach logo Ambilight T V, a to wszystko dlatego, że pojawiła się sponsorska umowa między Philipsem a właśnie Barceloną. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem tego modelu w rozmiarze, który będzie odpowiedni dla Was, proponuję szukać tych telewizorów w sklepach stacjonarnych Media Expert, jak również na media expert kropka p l. Dzięki bardzo, mówił Wiesław. Cześć!